Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przygotowujemy się do przeżycia drugiej niedzieli wielkanocnej, niedzieli Bożego Miłosierdzia. Pozdrawiam Was z urokliwego miejsca w okolicach Ostrowa Wielkopolskiego. Tutaj jakiś czas spędziłem sobotnie przedpołudnie na konferencji, na takim spotkaniu cyklu nauczania dla kapłanów. Także jestem zbudowany. Tu zrobiłem sobie taką przerwę obiadową i jest czas, żeby podzielić się z Wami Słowem Bożym. Oczywiście w centrum wydarzenia jest Chrystus zmartwychwstały, Chrystus zwycięski, Chrystus, który ukazuje się apostołom. Mamy tę piękną historię znaną z Tomaszem. Jezus ukazuje się apostołom za pierwszym razem, przychodzi do wieczerniku, nie ma Tomasza. Pięknie jest, muszę powiedzieć, że Jezus mówi pokój wam. To jest niezwykły dar Chrystusa zmartwychwstałego, dar Jego królestwa, Jego panowania, Jego pokoju, takiego pokoju, którego świat dać nie może. Zobaczcie, że mógłby strofować, mógłby ganić. W każdym spotkaniu Chrystusa zmartwychwstałego z uczniami mógłby być ten motyw rozczarowania, reprymendy, bo uczniowie uciekli, sprzeniewierzyli się, Piotr zawstydził się Jezusa, zaparł się go. Natomiast to, co jest piękne, to Jezus udziela daru pokoju im. Ten pokój mówi o jakimś przebaczeniu. Ten pokój mówi o jakimś takim pojednaniu apostołów z Jezusem. Nie dość, że mówi pokój wam, to jeszcze daje prezent apostołom. No, uczniowie otrzymują prezent. Tym prezentem jest dar Jego miłosierdzia, dar zmartwychwstałego Pana, władza przebaczenia grzechów. Jezus mówi, weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są mi odpuszczone, którym zatrzymacie, są im zatrzymane. I pewnie y, to jest też jakaś ważna okoliczność tej dzisiejszej niedzieli, niedzieli miłosierdzia, niedzieli łaskawości Pana Boga. Tak chce Pan Jezus. Pan Jezus chce odpuszczać nam grzechy, chce, żebyśmy mieli czyste konta i wolne serce i potrafili się otwierać na Niego. Oczywiście piękne jest myśleć o tym, jak Jezus szukał tego jedynego, jedynego zgubionego Tomasza, co jest znamienne, przychodzi dokładnie tydzień później, a więc przypomina nam się niedzielna Eucharystia, tak? Przychodzi w niedzielę, przyjdzie za tydzień w niedzielę. Tak jest i też z Tomaszem. Zawsze sobie myślę, że mógł się pokazać Tomaszowi gdzieś na drodze, mógł się pokazać w parku, w jego domu mógł się pokazać. Nie. Przychodzi do wieczernika, przychodzi do tego miejsca, gdzie sprawował pierwszą mszę świętą, takie znaczące miejsce dla uczniów. I oczywiście specjalny prezent dla Tomasza. Przychodzi ze względu na niego.
Jest taka sentencja, myśl, którą kiedyś słyszałem, że Pan Bóg liczy do jednego, a więc także ta, ten jeden człowiek, jedna osoba wciąż są bardzo ważne dla Pana Boga. Przypominamy sobie tą jedną owieczkę zagubioną, jedną drachmę. Pan Bóg poszukuje tego jednego. Przypominamy sobie Samarytankę przy studni. Dla niej jednej został przy studni, aby z nią porozmawiać i dać jej wiarę. Oczywiście wszyscy, wszyscy znamy tę scenę, tę bliskość Tomasza z Jezusem. To najpiękniejsze wyznanie wiary Tomasza. Pan mój i Bóg mój. Nie zgadzam się, nie zgadzam się z tymi wizerunkami, które każą Tomaszowi wciskać dłoń w bok. To jest ja, dla mnie jakieś takie obrzydliwe, naprawdę, przepraszam. Ja się nie zgadzam z takim Tomaszem. Na pewno gdzieś tam padł na kolana w zachwycie, w uniżeniu, w pokorze. Jest, jest piękne wyznanie wiary. Natomiast nie zgadzam się z tym paluchem w ranie, w ranie Pana Jezusa. Chcemy się skonfrontować z tym wyznaniem wiary Piotra. Chcemy uznać to wyznanie Piotra jako swoje. Chcemy przyjąć jako swoje. W pierwszym czytaniu, pierwsze czytanie zaprasza nas, byśmy byli w takiej dobrej relacji z Duchem Świętym. Jest fragment z Dziejów Apostolskich, piąty rozdział, który opowiada o wielkim dynamizmie ko- Kościoła pod wpływem Ducha Świętego. Dzięki Duchowi Świętemu wiele znaków i cudów działo się wśród ludu przez ręce apostołów. Trzymali się razem, rosła liczba wierzących. Wynoszono też chorych na ulicę, kładziono na łożach, noszach, żeby choć cień przechodzącego Piotra padł na któregoś z nich. Dla, dla mnie to jest szokujące, szokujące, jaką moc mieli, jaką wiarę. Cuda mówiły o zmartwychwstaniu Chrystusa, cuda mówiły o potędze. Życzymy sobie takiego Kościoła dziś namaszczonego, o którym czytamy w Dziejach Apostolskich. I drugie czytanie z Apokalipsy świętego Jana, początek. Jan jest na wygnaniu na wyspie Patmos i ma taką wizję Chrystusa. Pewnie też możemy powiedzieć Chrystusa zwycięskiego, Chrystusa zmartwychwstałego. Dużo barw, kolorów, zapachów, Jego wielki majestat. Wielka, wielka chwała. Kochani, życzymy sobie, żeby ten dzień, Niedziela Miłosierdzia, był takim wołaniem o Boże Miłosierdzie. Dziękujmy Jezusowi za miłosierdzie, dziękujmy za Jego bliskość, dziękujmy, że nigdy nie znudził się przebaczeniem. Wciąż nam przebacza, wciąż daruje grzechy, urazy. Korzystajmy z tego bogactwa, które jest zawarte w dzienniczku, w całym nauczaniu o Bożym Miłosierdziu, które jest zawarte w nauczaniu siostry Faustyny, w spotkaniach z Chrystusem. Korzystajmy w pełni. Przypominam, że jutro można uzyskać odpust zupełny pod zwykłymi warunkami. Wszystkie dary nieba, odpusty, łaski są dla nas otwarte z tym dniu, związane z Bożym Miłosierdziem, z Bożą łaskawością.
I życzmy sobie wreszcie takiej mocy. Wołajmy do Ducha Świętego, kochajmy, zapraszajmy, chciejmy namaszczenia, chciejmy mocy, chciejmy odrodzenia Kościoła, o którym czytamy w Dziejach Apostolskich. To Księga Ducha Świętego. Niech Duch Święty przeobraża nas, kształtuje, niech też Duch Święty sprawia jedność między nami. Znowu wracam do Ewangelii, zakończę tym, tym zauważeniem, jak Jezus dba o jedność między uczniami, jedność między apostołami. Tu się zagubił jeden. Przypominam sobie o uczniach idących do Emaus, dwóch szło, zagubionych, oddalonych. Przypominamy sobie z Ewangelii Jana o tym, jak Piotr z sześcioma osobami łowił ryby. Nie, nie są podzieleni, nie są w jedności, to tak nie może być. I też Piotr łowi ryby, to nie jest jego powołanie. Chcę zauważyć, że Jezus konsoliduje, Jezus jednoczy, Jezus nie pozwala, żeby się kłócili między sobą, skakali do oczu, dba o tę jedność Kościoła. Obyśmy doświadczyli też takiej jedności, mocy Ducha Świętego, prowadzenia. Niech Duch Święty będzie z nami. Korzystajmy z Bożego miłosierdzia, bądźmy miłosierni względem innych, jak tego oczekuje Jezus. Z przepięknej okolicy tutaj pozdrawiam Was serdecznie, życzę błogosławionej niedzieli, życzę wielu łask Bożych. Na nadchodzący czas przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem.